Siemka widzowie. Trzecia część tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie fajny. I przed chwilą zginąłem, tak, nie nagrałem tego. Jestem wspaniały i najlepszy, nie? Że w ogóle nawet tego nie nagrałem. Postanowiłem bez nagrywania, nie? Sobie tak grać. No i mam nadzieję, że będzie wam się podobać ten film. Jak nie będzie wam się podobać, to możecie wyjść jak chcecie. Bo ja myślę, że jest spoko. I dzisiaj tylko 10-minutowy odcinek, dlatego że nie mam dziś czasu. A? Haha. O nie, dobra. I to diaksy byśmy znaleźli. To ja bym się zdziwił. Jedzenie, daj mi. Daj mi jedzenie. A i znalazłem żelazo. Jak coś. Drewna nie mam. Najgorzej. Dobra, szybko niech się przepali. Ej. Czy tak? No nie, dobra, nie ma drewna. Co ja kombinuję? O Jezu, żelazo. Dobra, żelazo damy tu. Ej, patrz. Robimy sobie hełmik. Robimy sobie hełmik. No i git, mamy hełmik. Dobra. Wolę chłopie spidewany. Co tam jest? Nic. O, wełną. Dobra, przepalaj się to szybko i lecimy do góry. O dobra, ja sobie w tym czasie pozbieram. Który jest to poziom? 39. Ile starczy? Nie wiem. 15, 16, 20 damy. Dobra, zabieramy to. To też. I to. I to. No i git. No i lecimy. Ue. <laughs> Nie no, nie widzieliście widzowie tego. O nie no, no weź mnie nie żartuj. Ja jeszcze mam kawał, nie? A tu mi już kończy się.
2, 1. Ile jeszcze brakuje mi na oko? Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie no. Nie wiem, 10, 12. 15 i tak to git. Jestem, widzowie! Udało się. I owieczkę zabijamy. Drugą też. Dobra, widzowie, robimy stanta. Klipujcie to. O nie. Dobra, klipujcie to. Nie! <laughs> Nie klipujcie raczej. Dobra, idę po drewno. Idę po drewienko. Mam pomysł, patrzcie. Pa. S. Raz, dwa, trzy. Głupi jestem ja, S. Nie wiem, co ja mam z tym S. Cringe'owe robię. Totalną. Dobra, damy. Dobra. Tym rzeczom podziękujemy. I to będzie na... Jak się robiło? To chyba tak, nie? Tarcza. Tarczę chcę zrobić. A jak się tarczę robiła? Czy tak? A to nie tak było? No, nie wiem. Dobra, dajcie mi. Piszcie w komentarzach, jak się robi tarczę. Nie no. Nie no, jestem dobry w survival. Jestem najgorszy właśnie. I się myliłem właśnie, że jestem bardzo dobry. Jestem właśnie najgorszy. Chcecie speedruna tak w ogóle? Bo mogę wam nagrać. Bo speedrun? Taki szybciutki? No może wyjdzie mi. Ale nie obiecuję. XD.
Jak coś, to nie wiem, <laughs> co ja miałem powiedzieć XD z Herosa. Wiaderko robimy se. <clears throat> Wiaderko robimy do waterów. Dobra, mam pomysł. To będzie na drugim, to na czwartym. Dobra, idziemy spać. Dobra, wstajemy. Idziemy robić watera. Robimy stamtąd watera. Spawn point. Dobra. Ja robię stamtąd watera. Jak mi wyjdzie, dajecie suba, lajka. Możecie nawet udostępnić filmy. Ej, ta owca, patrzcie! Widzowie. Ej, ta owca mnie szpieguje. Ja robię... Nie no, wiem, że zginę. Ile owc? Dobra, lecimy? Jest, widzowie, zostawcie teraz subika, lajka. No to zrobię jeszcze raz. Dla was. Kurde. Jeszcze raz robimy. Jezu, ale... No odejdź! Nara. No i spadłem prawie. Dobra, robimy z wyższej kratki. Lecimy! Nie musicie zostawiać. Nie musicie zostawiać, ok? Nie zostawiajcie. Dziękuję. Nie zostawiajcie, proszę was, widzowie. Nie zostawiajcie. W ogóle. Nie zostawiajcie, proszę was. Robimy sobie watera. O, zrobiony. Owieczko, robimy watera? Chodź, chodź. Tam. A dobra, ty dedłaś. Ziu. Nie no, ten zium to cringe'owa na maksa. Dobra, lecimy. Ej, mam pomysł, widzowie. Lecimy waterem tutaj do kanionu. Nice. Leci. Ej, ej, przecież ja mam wiaderko wody. To ja sobie idę stąd bez problemu.
Dobra. I wyszliśmy. Ale nie no, problem, nie? Gdzie te itemy? Gdzie te itemy? Gdzie to są itemy tak w ogóle? A dobra, tutaj byliśmy. O, w tym kanionie. Dobra, teraz jak stąd... Ej, woda mam. Wodę mi nie zabrało S. Szybko, szybko. Druga śmierć, widzowie. Przegryw jestem. Dziękuję. 2, 3, 4. No i wyjazd robimy stąd. I jest. Czekajcie. Dobra, wychodzimy. I waterwork. <laughs> Nie no, co to było? Dobra, trzeba... Ja mam nadzieję, że wam się podobał odcineczek. Mam nadzieję, że zostawicie lajka. Nie musicie subika, tylko like. Żeby miło wam się oglądało. I mam nadzieję, że było fajnie. To nara.